Spieprzaj się! A, teraz nie wejdziesz tu, fujaro jedna. Teraz tu nie wejdziesz. Widzisz? O kurwa. Także więc witajcie ludzie tym wstępem dosyć mrocznym, dosyć niemrocznym. O, już się zaczyna. Yy, nagrałem Outlasta, ponieważ poprosił mnie o to jeden z moich widzów. Co ja tu muszę zrobić? Tak, napisał mi pod poprzednim filmem, żebym nagrał Outlasta. No więc pobrałem sobie, pobrałem sobie tą grę. No i wszystko. Yy, a, dobra, źle powiedziałem. Pobrałem sobie tą grę. Oczywiście zagrałem sobie z nią. O, goddammit. Oczywiście zagrałem sobie w nią chwilkę, no ale tak z pięć minut, żeby po prostu obczaić sterowanie i tak dalej. Powiem wam szczerze, że Outlasta yy, to ja niewiele nagrywałem. Znaczy, eh, nagrywałem. Outlasta to ja niewiele yy, oglądałem, ponieważ jakoś mnie to nie ciekawiło. Ale gdy pograłem w tą gierkę te pięć minut, no uznałem, że jest naprawdę fajna i warto w nią pograć. No ale tak parę słów wstępu, tak widzę, że o, tam już trzeba wejść, ale obczajmy sobie te drzwi najpierw. Gdyż standardowo shift, czyli bieganie, i control, czyli kucanie. Czyli, o, zamknięte te drzwi są. Ach, niestety. Ludziska. Yy, od razu na wstępie wam powiem, jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków, no to powiedzcie, da, dajcie łapkę w górę, komentarz, no a ja będę nagrywał takich, od takich gierek więcej. Ponieważ ta gierka jest faktycznie epicka. Ale jednak to jest taka gra, którą się zagra raz, no i nie więcej. No, każdy wie, jak Outlast działa. Już się zaczyna. God damn it. Mm, tutaj nic chyba wyskoczyło, tak? Z tego co pamiętam. Nie. To nie tutaj. Uff, już się bałem. O. Holy shit. O, tak można wychylać i tak można wychylać pod Q i E. Szczerze? Jak tak się siedzę, bo jest teraz aktualnie jest dziewiąta w nocy. Jeszcze tak napisałem wam z, z rana, że yy, pojawi się ten odcinek wieczorkiem na kanale. Mam nadzieję, że uda mi się go jeszcze dzisiaj zmontować i go wrzucić. No, ponieważ poszedłem sobie na siłownię. No, po siłowni wróciłem. No i niestety powiem wam, że troszkę się dorąbałem. O, kolejna akta. Ale co tu jest takiego ciekawego? Notatki. Zakład chorych psychicznie, Mount Massive. Jeżeli ktoś chce to przeczytać, proszę bardzo. Ja tak na razie nie będę czytał. Niż to czytałem sobie wcześniej. Zamknij. Ruliska. O, ja się boję, bo ja pamiętam, że gdzieś tutaj mi wyskoczył potwór.
<laughs> Dobra. Lecimy na hardcora, nie przejmujemy się. Ale i tak się obesram. Jestem tego pewny. Jestem tego pewny w stu procentach. W ogóle, yy, ludziska, ja nie będę nagrywał całego Outlasta naraz, tylko pewnie nagram... Ee, nagram, nagram, nagram... Ach, kurczę, gadamy, skupiam się na grze za bardzo. Że nagram po prostu to w partach. Jeżeli wam się spodoba, nagram, nagram tego więcej. O Jezus! Kurwa. Zapomniałem. A można to od razu sfilmować. Ciekawa postać. Zapomniałem, że to było w tych drzwiach. O, widzę, że fajny truposz bez głowy. Dobra, lecimy dalej. Witamy w, witamy w labiryncie.
They killed us.
God damn it.
They got out.
To jak średniowieczne tortury.
The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors.
W ogóle on wygląda, jakby miał na sobie taką zbroję. Trochę taki rycerz średniowieczny wygląda.
You have to get the fuck out of this terrible place.
No to skończ już gadać, bo widzę, że tak masz trochę olśnienie. Już? Umarł? Umarł. Umarł, umarł. No to lecimy. Pyk, otwieramy szybko. Dobra. Może jednak nie. <laughs> Dobra, możemy sobie oczywiście zmienić baterię, chociaż nie, jeszcze mamy kupę baterii. Albo. Okej. Lecimy dalej. Co za drzwi są? O, widzę, że ktoś tu miał chyba... Yy, kepsa od Turka i to takiego dosyć ostrego. Nawet rękę całą wysrał. Fuh. Się tu rasy rozszalały w tym kebabie. Okej, gdzie tu jakieś pomieszczenie będzie ciekawe. Tam trzeba wleść. Tak myślę, że ten odcinek yy, tak nagram gdzieś, no. Pewnie z piętnaście, o kurwa. <laughs> Pewnie tak z piętnaście minut będzie trwał ten odcinek. A już trwa ile? A już trwa pięć minutek, to tam jeszcze chwilkę. <laughs> To jest zawsze piękne. O, jaki fajny.
Who are you, then?
A ten koleś mi przypomina troszkę kolesia z Far Cry'a czwóreczki. No i nawet jest taki podobny troszkę ten. Podobny klimat. No, na początku.
I see.
No, klimat, nie klimat.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Mam nadzieję, że wiecie, że wiecie, o co mi chodzi.
Guard your life, son. You have a
No, mów mi, co mam robić. Mnie to interesuje troszkę. Znik. On znikł. No, ładne paznokcie. Dobra, powiem wam ludzie, że... Dobra. Nie, nie ma pierdolania się, jakby to hardkorowy koksu powiedział.
Wszystko jest możliwe. Nie ma upierdalania się.
Dobra, akta. Co tu jest takiego ciekawego? J. Ale w kwestii przyjęcia zakład... E, oczywiście możecie przeczytać jak chcecie. Ja nie czytam, możecie sobie zastopować. O, ładny jesteś. <laughs> Jaki gimper. O, dzień dobry. Eee, do widzenia. Ale szczerze, takie ciarki przechodzą jeszcze. Ja sobie wypiłem oczywiście po siłowni, byłem tak wyrąbany, że kupiłem sobie po siłowni tak. Najpierw Tigera, a przepraszam, Blacka sobie kupiłem. Potem sobie kupiłem co? Yy, potem, potem... Nie, nie kupiłem. Tylko wypiłem sobie kawę. Oczywiście ja piję kawę taką, że jest kupę mleka w niej. No co, zamknięte się? Zamknęło się, okej. Okay. Że piję taką kawę, że jest duża ilość mleka, ale niestety wziąłem sobie za dużo mleka i zrobiłem sobie tak, kawę sto sześćdziesiąt mililitrów samej kawy dolałem do tego mleka. Uznałem, że jest za mało i zrobiłem sobie jeszcze mocnego es- espresso osiemdziesiąt mililitrów. Więc powiem wam, troszkę to ja tego wypiłem. I nie będę <laughs> kłamał, że nie, że nawet troszkę za dużo. Jesteś tu? Tutaj wchodziłeś. A, tu jest zamknięte nawet. Dobra. Ej, ale czemu? Co jest? Przecież piszę, że y, zamknąć delikatnie, no to... Aha, fajnie. Czy można tylko jebnąć? Fajnie! Dobra, tam widzę, że jest jakiś kolesiówka na wózku. Ja zakładam, że tam trzeba będzie wejść. E, na pewno tam trzeba będzie wejść. Tam oczywiście przejścia nie ma. Będzie tak dupa jakoś fajnie. Hopy. Może sobie można baterię zmienić już? To nie ma sensu. No to, tu jest chyba... O, akta kolejne. Oczywiście, do poczytania możecie. Ja, tak jak, nie będę się już powtarzał. Stopujcie albo nie. To wszystko zależy od was. Cześć koleś. O, cześć, ładny jesteś. Kolejny. Masz fajne oczy, wiesz? Ugh.
Uuu. No to... Elo, ziomek. Ciekawe, nie? <laughs> No, no, no. A właściwie... O, będę miał... Mam pomysł na miniaturkę. Tak. <laughs> Może ją zrobię, może nie. Mam nadzieję, że zrobię. Nawet muzyka się zmieniła. Jeżeli muzyka w grze się zmienia, to o Jezus, to znaczy, że coś się będzie działo. Gdzie to jest? A, tu jest karta jego. Kolejny jakiś taki, no, przytrzymany troszkę. A, jak mo mo można by tu było coś napisać. Właśnie, mogę tutaj napisać krwią, tak blar i tak dalej. Albo Red Room, jak <laughs> ten... Yy, jak się nazywało? Ten horror. A, pewnie tutaj napiszę zaraz, jeżeli posprawdzam na necie. Dobra. Człowienie mój. Uff, dobra. Jedź ode mnie, pajasie jeden. Oczy nie masz, się rzucę, rzucasz. Nie? dziesięć minut. Dobra, idziemy od ciebie. Wypinkalaj, ziomek. Aha. Teraz co? A, przecież ja to miałem do tego, do tamtego pomieszczenia dać. Zapomniałem. Ale po co mi to wyskakuje tutaj? Dlaczego mi to potrzebne? No. I okej. Okay. Hop. A, oczywiście trzeba sobie zasiąść elegancko. Kawusie. A właśnie, ja sobie kawusie wypiję. Bo jeszcze mi troszkę jej zostało. Szczerze jest dobra. O ty! Fujaro jedna. Jeszcze się patrzysz na mnie bezczelnie. No, zapisywanie. No i co? Oluj. Dobra. Dobra. <laughs> Eee... Wiecie co, ludzie? Nie wiem, czy po prostu nie zrobić... Nie sprawdzał szafki? Lecim! <laughs> Wypikalaj, ziomek! Spieprzaj, ziom... A, teraz nie wejdziesz tu, fujaro jedna. Teraz tu nie wejdziesz. Widzisz? O kurwa. Dobra, jednak wejdzie.
<laughs> Plan nie był za dobry, plan coś nie wypalił. No niestety, trudno. Przejdziemy jeszcze raz od tego momentu. A, czyli że znowu się muszę schować. I tym razem muszę pobiec chyba troszkę dalej, a nie patrzeć się, jak biegnie. Schowaj się w szafie, nie podejmuj walki. Mhm. A się szkoda, że tu nie ma jakiejś takiej, nie, nie, nie ma jak, nie można się tu rurką bić i tak dalej. Tu nic tak wprowadzonej dynamiki nie ma żadnej. Szkoda. I lecim. W ogóle nie wiem, czy tu wprowadzę jakiś soundtrack, to znaczy nie soundtrack, tylko czy tu wprowadzać jakąś muzykę do tego gameplaya, czy nie, czy nie ma sensu. Chociaż mi się zdaje, że nie ma sensu raczej. Okej, gdzie my jesteśmy? O, jesteśmy w piwnicach jakichś. I co tu jest? A jedź mi stąd, panie, ktoś się pytał zdanie. Uruchom dwie pompy ciepła. No okej. A, tutaj sobie wejdźmy najpierw. Kuźwa, głośniej się nie da. Ziomeczku mój. Ziomeczku ty mój. Dobra. To jest jedna tam, dwie pompy. Coś, w sumie trzy rzeczy chyba mam zrobić, tak? Nie jestem pewny. No to idzie, czy co? Bo nie wiem sam. O, Jezu! O Jezus! Dobra. Dobra, dobra, dobra. <laughs> Ej, no co jest? No... Czemu on nie zamyka tych drzwi? A, szkoda. Tylko pytanie, od którego momentu zaczynamy. Aha. Okej. Dobra, ludziska. Właściwie to ja nie wiem, czy nie pasuje skończyć tego odcinka. No, żeby on nie był straszliwie długi. Ale myślę, bo ile już on trwa? Trwa już on piętnaście minut, więc to jest chyba wystarczająco długo. Jak na taki zwykły odcinek. Lecimy. Jakby to hardkorowy koksu powiedział, nie ma opierdolania się.
Nie ma upierdalania się.
Jest tu coś do włączenia? Jest. Okej. Wcześniej mi ten plan nie wypalił. Ale może tym razem pójdzie, no.
Okej, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź. Chodź, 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 znaczy nie. Teraz już nie chodź. No idź ode mnie! Dobra, o bateria. Hop, bierzemy. Wejdzie do mnie czy nie? Wymienię sobie bateryjki od razu. I okej. Okay. <laughs> Znowu. trzy, dwa, jeden jest. Okej. Szczerze? Eee, no tak troszkę bekowo. <laughs> Trzeba przyznać. Może tutaj trzeba wejść. Dobra. Aha. Nie! Ziomie! Idź ode mnie! Może tu są jakieś drzwi? Nie, tu nic nie ma, niestety. <laughs> Czyli taka zabawa w kotka i myszkę bym powiedział. O, sobie biegnie, coś się nie przejmuje. Co, a co tam, panie? Co się będziemy przejmować jakąś ilo... Dobra, on tu wejdzie czy nie? O, ale ten tu nie przelazł. I zamknął drzwi nawet za sobą, no proszę. O, o, tu nic nie ma. Się zdaje, że można włączyć to. Chociaż ludziska, powiem wam, że... Dobra, to jest chyba odpowiedni moment, żeby się pożegnać z tym odcinkiem. Jeżeli chcecie kontynuację tego odcinka, oczywiście polubcie ten film, dodajcie jakiś fajny komentarz, komentarz dla, dla statystyk, tak? Komentarz dla, dla statystyk. Zostawcie subka, no i wtedy polecimy z kontynuacją tego odcinka. Więc dzięki wielkie, że dooglądaliście to, więc trzymajcie się, cześć!
Yeah.